Rozdział 119. Pozycja męża. Część pierwsza. Drogi bracie i siostro D. Przemawiając na zgromadzeniu w niedzielę po południu, ledwie mogłam się powstrzymać od wypowiedzenia waszych imion i zrelacjonowania rzeczy, które zostały mi ukazane. Ujrzałam, że brat D. nie zajmuje takiej pozycji w swojej rodzinie, jak tego wymaga Bóg. Siostra D. przejęła prowadzenie. Ma silną osobowość, której nie podporządkowała tak, jak Bóg tego wymaga. I mąż, aby ją zadowolić i powstrzymać od zniechęcenia, ustępuje jej. Jej sąd odsunął go od decydowania i nie jest wolnym człowiekiem od wielu lat. Kiedy brat D. po raz pierwszy zaangażował się w nauczanie prawdy, był mały w swoich oczach i Bóg używał go jako instrumentu. Ale ujrzałam, że przez jakiś czas w przeszłości nie upokorzył się pod ręką Bożą. Zaufał własnej mądrości i słabemu sądowi, a szatan zdobył nad nim przewagę. Zamiast polegać wyłącznie na Bogu i oprzeć się na Jego sile, spowodował, że jego sąd został zniekształcony przez wpływ żony. Zajmuje ona taką pozycję, aby widzieć, słyszeć i rozumieć wszystko, co się wokół niej dzieje. Gdyby posiadała uświęcony sąd i mądrość niebiańską, widziałaby uświęconymi oczami i słyszałaby uświęconymi uszami. Zrobiłaby właściwy użytek ze swoich oczu i uszu. Nie uczyniła tego. Kto jest ślepy, jeżeli nie mój sługa, i głuchy, jeżeli nie mój posłaniec, którego posyłam? Bóg sobie nie życzy, abyśmy słyszeli wszystko, co jest do usłyszenia, lub widzieli wszystko, co jest do zobaczenia. Wielkim błogosławieństwem jest zamknąć uszy, abyśmy nie słyszeli, i oczy, abyśmy nie widzieli. Największą gorliwością powinno być to, abyśmy mieli jasny wzrok do spostrzegania własnych ułomności i zaostrzone ucho do wyłapywania wszystkich koniecznych pouczeń i nauk, aby nasza nieuwaga i nieostrożność nie pozwoliła im umknąć i abyśmy się nie stali nieuważnymi słuchaczami i złymi wykonawcami. Bracie D., przez jakiś czas w przeszłości twoja praca nie była tak mądrze kierowana, z takim sukcesem jak wcześniej. Twoje postępowanie nie nosi na sobie pieczęci Bożej. Twoja żona poradziła sobie z twoimi sprawami doczesnymi i nosiła ciężary, które były dla niej za ciężkie do uniesienia, kiedy ciebie nie było. Wzmocniło to twoje zaufanie i w jakiś sposób zniekształciło sąd, że zbyt wysoko oceniłeś jej wiedzę i zdolności do zarządzania twoimi doczesnymi sprawami.
Szatan uważnie obserwował tę okazję, aby możliwie jak najlepiej wykorzystać twoje zaufanie do żony. Zamierza opętać cię i zniszczyć was oboje. W wielkim stopniu zrzuciłeś swoje zarządzanie na nią, a jest to niesłuszne. Ona zrobi wszystko, co może, aby unieść twoją część ciężaru odpowiedzialności bez ponoszenia tego, co spada na ciebie i za co ciebie Bóg uczyni odpowiedzialnym. Siostra D. została oszukana w niektórych sprawach. Myślała, że Bóg pouczył ją w szczególnym kierunku i obydwoje uwierzyliście w to i stosownie do tego postępowaliście. To spostrzeganie, o którym myślała, że posiada w szczególnej mierze, jest złudą wroga. Ona z natury jest spostrzegawcza i ma bardzo wrażliwą naturę. Szatan wykorzystał te cechy charakteru i sprowadził was oboje na manowce. Bracie D., jesteś niewolnikiem już od dłuższego czasu. Wiele z tego, co siostra D. uważała za spostrzegawczość, jest zazdrością. Ma ona skłonności do patrzenia na wszystko zazdrosnym okiem, do podejrzliwości i do nieufności prawie wobec wszystkiego. Powoduje to unieszczęśliwienie umysłu, zniechęcenie i wątpliwości tam, gdzie powinno istnieć zaufanie i wiara. Te nieszczęśliwe cechy charakteru kierują jej myśli w ponury kanał, gdzie folguje przeczuciom zła, podczas gdy bardzo wrażliwy temperament prowadzi ją do wyobrażenia sobie zaniedbań, lekceważenia i wyrządzania szkody tam, gdzie one nie istnieją. Wszystkie te sprawy stoją na drodze duchowego rozwoju was obojga i wpływają na innych do takiego stopnia, do jakiego jesteście związani ze sprawą i dziełem Bożym. Macie do wykonania pracę. Upokorzcie się pod mocną i potężną ręką Bożą, abyście w odpowiednim czasie mogli być podniesieni. Te nieszczęsne cechy charakteru z silną, nieustępliwą wolą muszą zostać skorygowane i zreformowane, bo w przeciwnym razie w końcu doprowadzą do tego, że obydwoje zostaniecie rozbitkami wiary. Bracie D., masz do wykonania zadanie i obowiązek. Podejmij zarządzanie i prowadzenie swojej rodziny, z którego zrezygnowałeś, i w bojaźni Bożej zajmij swoje miejsce na czele rodziny. Musisz otrząsnąć się spod wpływu swojej żony i pełniej polegać na Bogu i patrzeć na Niego, aby tobą kierował i prowadził. Bóg nie pouczył szczególnie siostry D., ani nie zesłał jej światła, aby nauczała innych ich obowiązków. Ani ty, ani twoja żona nie możecie zajmować pozycji, jaką Bóg chciałby, abyście zajmowali, jeżeli sprawy pozostają w takim stanie jak obecnie.
Nigdy sobie nie wyrobisz reputacji, ani się nie umocnisz, ani ustabilizujesz, dopóki nie pozwolisz swojej żonie, by zajęła taką pozycję, jaką zajmować powinna. Kiedy będzie zajmowała odpowiednie miejsce, to szanuj jej sąd, konsultuj się z nią co do swoich planów, ale bądź bardzo ostrożny, by zakładać, że jej sąd jest sądem Boga. Konsultuj się ze swoimi braćmi, na których Bóg uważał za stosowne nałożyć ciężar pracy. Gdybyś się tak radził tych, których rady powinieneś był poszukiwać, nie byłbyś popełnił tak wielkiego błędu, tak smutnej pomyłki, jak w przypadku E. W jej przypadku sprawa Boża została zganiona i zraniona. Żona twoja sądziła, że posiada światło w tej sprawie, ale jej myśli nie pochodziły od Boga, tylko od wroga, ponieważ dostrzegł on, że można na ciebie w tym kierunku wpłynąć. Twoje kompletne zaufanie do sądu żony jest przeciwne systemowi niebieskiemu. W ten sposób szatan zaplanował odłączenie się od wpływu twoich współpracowników i od braci w ogóle.